Kupiłem pompkę do wody i niespodziewanie zaczęła działać, ale chyba z akumulatora. Była wystawiona na słońce, nie działała. Wstawiam ją do tego, do... Wynoszę ją z okna, a to zaczyna się lać woda z niej. Zobaczymy, jak długo. Uzupełnimy wodę. Pompuję cały czas. Wyjmiemy, przestaje. Cały czas pompka pracuje, ale nie pompuje. O, przytkała się. Może tak zrobię, żeby nie, nie wypompowała wody. To niech tak chodzi. O. A jaki ma wytrysk? Naładowała akumulator i pompuje. To spróbujemy ją na powietrze dać. O. Zaczęła działać z akumulatora. O, mucha się zaraz utopi w niej. No dziwnie się zachowuje ta, ta, ta fontanna. Wsadzę ją tutaj, wypływa. Uspokoję ją trochę. O. Wody nie wyrzuci. Czy jak długo będzie to działać? Ale miała być niesprawna w ogóle. I ona potrafi się załączyć na nieoczekiwanym momencie. Czy się naładowała, ładowało z baterii, się uruchomiła. <laughs> Ale coś musi być nie tak z nią, bo powinna pompować, kiedy jest na słońcu, nie pompuje. Wieczorem też nie pompuje. Nie świeci. Znienacka potrafi zadziałać. Fontanna, która miała nie działać, zadziałała. Ciekawe. Jedna i druga działa. Nowa. Ale pytanie jak długo, bo to jakieś, jakieś chochliki są. Z akumulatora działała.